Dzień dobry kochani, zapraszam wszystkie osoby spod znaku wagi na czytanie, na taką prognozę na miesiąc czerwiec. Robimy czytanie miesięczne. Ja karty wcześniej potasowałam, ale jeszcze chwilkę zawsze dla Was tasuję. I patrzymy, co idzie do wszystkich osób urodzonych w znaku wagi na czerwiec 2021. Obecna sytuacja, wyzwanie, co ma wpływ na tę sytuację, co pomaga bądź przeszkadza, problem, co jest podstawą tej sytuacji, co odchodzi do przeszłości, co macie w głowie, co w przyszłości. Mam nadzieję, że to widać. Nigdy nie wiem, jak to dobrze ustawić, żeby było wszystko widać jak trzeba. <clears throat> Do przeszłości. Dalej mamy, jakie są możliwości w danej sytuacji. Tak. Wpływy z zewnątrz. Co warto wiedzieć. I wynik, rezultat. Jeszcze wskazówkę tutaj taką wezmę. Z przełożenia, kochani, siódemka pentakli. Czyli cierpliwość, siódemka pentakli. I zaczynamy. Obecna sytuacja. Mamy tutaj ósemkę buław. Ósemka buław to bardzo szybkie jakieś działania, przepływ informacji. Sprawy biegną bardzo szybko. Coś tutaj naprawdę zaczyna się szybko coś dziać. Musicie być bardzo uważni, bardzo ostrożni w działaniach, żeby czegoś nie przeoczyć. Żeby wychwycić wszystko to, co będzie się działo. Sprawdzajcie skrzynkę mailową, sprawdzajcie pocztę, nie zapomnijcie o przesyłkach. Może jakieś informacje do Was nadejdą. Jest to też taki przepływ informacji Gdzie to wy możecie wpaść w taki pęd, wir jakichś działań, gdzie będzie się bardzo szybko wszystko działo. To niekoniecznie do was będą spływać te informacje, ale również może to tak być, że to wy w taki wir wpadacie. Tak obecnie się ta sytuacja kształtuje. Co pomaga bądź przeszkadza w tej sytuacji? No, uważajcie, kochani, żebyście mieli pełen ogląd sprawy. Żebyście mieli jasność widzenia, bo jak się tak szybko wszystko dzieje, macie tutaj kartę księżyca, to w księżycu my nie wszystko możemy wiedzieć, nie wszystko możemy jasno widzieć. Może się zdarzyć, że pewnych rzeczy nie dostrzegamy, tak? No bo tak to szybko wszystko się zadziało, tak to wszystko jakoś szybko popłynęło, że nie zdążyliśmy się temu przyjrzeć. I wtedy można coś przeoczyć. Wtedy może tak się zdarzyć, że człowiek pogubi się w czymś, popełni jakiś błąd, jakąś pomyłkę. Więc karty sugerują, byście po pierwsze sprawdzali te informacje, ale i weryfikowali. Nie wszystkie one mogą być dla Was jasne, czytelne. Może to tak też być, że nie będziecie mieli wszystkich danych. I to nie pozwoli Wam na podejmowanie właściwych działań w przyszłości, no bo jak mam jakąś informację, ale ona nie jest sprawdzona, do końca jasna, no to jak podejmować dalsze działania, jak podejmować dalsze decyzje? No bardzo ciężko jest, prawda? Więc sprawy będą toczyły się bardzo szybko, ale uważajcie, przyglądajcie się <clears throat> tym informacjom, tym działaniom, bo no tutaj może coś być, jakieś drugie dno. Niekoniecznie to musi być takie, jakim się wydaje, tak? My możemy widzieć coś innego, bo widzimy niewyraźnie, nie wszystko wiemy. Co jest podstawą tej sytuacji? Co tutaj się zadziało? Ano taka stagnacja, kochani. Takie stanie w miejscu. Czwórka pentakli mówi o tym, że takie uziemienie, takie mówi o tym, że stoimy Z różnych powodów, bo nie chcemy wprawić w ruch energii, pieniędzy, czasu, żeby coś nowego osiągnąć. Możemy na przykład zbyt wiele to, co mamy, nas kosztowało i nie chcemy ryzykować po prostu. Też może tak być, że po prostu obawiamy się, że stracimy na dalszych działaniach. Tym bardziej, jeśli tutaj szybko będą jakieś informacje do Was dochodziły i nie macie jasności sytuacji do końca, bo jest ten księżyc, no to tutaj rzeczywiście ta czujność powinna być Wasza zwiększona. Powinniście być czujni przy podejmowaniu decyzji, przy dopuszczaniu do siebie wszystkich informacji, bo one nie wszystkie muszą być jasne, nie wszystkie muszą być dobre dla Was. A tutaj podstawą jest stagnacja. Wy chcecie coś do przodu, chcecie coś ruszyć, chcecie z czymś zadziałać i bardzo szybko, no a karty mówią, no ale przyjrzyj się temu. Przyjrzyj się temu dokładnie. Zobacz to w świetle dziennym, tak? Może nie wszystko jest takie jasne. Tym bardziej, że do przeszłości odchodzi gwiazda. Gwiazda to nadzieja, gwiazda to dobra gwiazda, tak? Po gwieździe mamy słońce. Jak coś jest pod dobrą gwiazdą i nam przyświeca dobra gwiazda, no to kochani, to my wtedy mamy pewność, że my w dobrą stronę idziemy, tak? A tutaj ta gwiazda odchodzi do przeszłości, niejako nas opuszcza. Nie jesteśmy już pod tą, w cudzysłowie, szczęśliwą gwiazdą, tak? Więc musimy być ostrożni, musimy uważać, musimy przyglądać się dobrze, rozważyć. Bardzo często w Księżycu mamy sugestię, żebyśmy spojrzeli intuicyjnie, co pod powierzchnią, bo nie wszystko widać. Nie wszystko z tych wiadomości, które do nas docierają, może być jasne, więc intuicję warto uruchomić, żeby przebrać przez sito, przesiać te wszystkie informacje, żeby nie popełnić błędu, żeby się nie dać gdzieś wmanewrować, tak? Co macie, kochani, w głowie? Wasze świadome dążenia. No, dążycie do stabilizacji, bo czwórka buław to poczucie komfortu, to spełnienie takie, to bezpieczeństwo. Wy bardzo chcecie właśnie nie stracić Jeżeli będziecie podejmować jakieś działania zawodowe, bardzo chcecie stabilizacji i komfortu, jednocześnie boicie się stracić tego, co już macie, więc kochani, uważajcie. Czytajcie dokładnie wszelkie informacje, sprawdzajcie i kierujcie się tutaj intuicją. Co w przyszłości? Co do Was idzie? Ano do Was idzie kapłan. Mądrość, wiedza, umowy. To są umowy podpisane, stabilne prace. Kapłan gwarantuje, że umowy będą długotrwałe. Decyzje, które podpiszecie, podejmiecie, będą wieloletnie. Zobaczcie, co idzie do Was. Musicie bardzo ostrożnie przyglądać się informacjom. Bardzo spokojnie podejmować decyzje, rozważnie, zastanowić się. Ale macie w niedalekiej przyszłości umowy, gwarancję tego, że to będzie stabilizacja, to czego wy chcecie i to, czym ryzykujecie się, boicie stracić, tak? Tej stabilizacji, tej pewności. Myślę, że tutaj bardzo, ale to bardzo rysują się kwestie zawodowe w czerwcu. Tutaj raczej nie widzę emocji, nie widzę jakichś pucharów. Tak. Tutaj to raczej będzie dotyczyło kwestii zawodowych, poszukiwań nowych prac, ewentualnie podpisywania jakichś nowych kontraktów, umów. Myślę, że w tej materii. I one są przed Wami. Tylko musicie naprawdę szczegółowo zastanowić się nad każdą informacją, przeczytać dokładnie każdą umowę, zanim ją podpiszecie. I ona wtedy ma szansę być stabilną, tak? Musicie bardzo ostrożnie postępować. Nie chcę powiedzieć asekuracyjnie, ale bardzo ostrożnie. Jakie macie możliwości, jakie macie nastawienie? No, dziewiątka pentakli, no, dziewiątka pentakli. Chcecie stabilizacji, chcecie pieniędzy, chcecie komfortu, świętego spokoju. Zobaczcie, w dziewiątce pentakli człowiek jest otoczony, ma wszystko, no po prostu ma wszystko. Jemu tu nic do szczęścia nie jest więcej potrzebne.
Zadowolenie finansowe, spełnienie finansowe. Takie macie energię, takie macie nastawienie. Bardzo dobre, jeśli chodzi właśnie o zmianę pracy, o podpisywanie nowych umów. Przy tym kapłanie gwarantuje to, że jeśli będziecie ostrożnie podchodzić do tych nowych wiadomości, naprawdę macie szansę na to, aby podpisać fajną umowę, która da Wam stabilizację na lata. Kochani, w czynnikach zewnętrznych jest koło fortuny. Koło fortuny mówi o tym, że z zewnątrz będą napływały szanse i okazje. Trzeba tylko strzelić się w odpowiedni moment, czyli działać szybko, tak jak tutaj ta ogólna energia się zarysowała, więc trzeba naprawdę skupić się na tym, co się będzie robiło, żeby nie popełnić gafy, błędu, tak? Ale również szybko się orientować w temacie, szybko podejmować decyzje, czyli jakby przygotować się już do tego, że jak się trafi coś, to bach i wchodzę. Wchodzę w to, nie czekam, nie zwlekam. To nie jest na zasadzie ryzyka, że a, co będzie, to będzie, dobra, chwytam to. Nie, nie, nie. Wy tu musicie bazę przygotować wcześniej do tego, żeby jak się nadarzy okazja, to po prostu wskoczyć, bo tu oferty będą po prostu fuksem do Was jakoś wpadały. Znienacka. To będzie taki fart. Po prostu. Los na loterii. Coś dobrego Wam się trafi, tak? Co warto wiedzieć? No kochani, warto wiedzieć, że idzie do Was nowa oferta stabilizacji, propozycja dobrej pracy, która da Wam na wiele lat naprawdę poczucie komfortu. Zobaczcie. Idzie do Was nowe. Jest tuż, tuż. Przygotujcie się dobrze. Wykorzystajcie tego asa pentakli do rozwoju. Chwyćcie okazję, jak ona się nadarzy, a zobaczcie, jaki macie wynik. Trójka pucharów. Będzie co świętować. Będzie co świętować, kochani. Z przełożenia macie siódemkę denarów, która mówi o cierpliwości. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, a owoce dojrzeją. Będziecie mieli zbiory, będą plony. Bądźcie ostrożni, bądźcie uważni.
A będzie co świętować, naprawdę będzie co świętować. Będziecie się cieszyć, zrobicie imprezę ze znajomymi, z bliskimi i będzie co świętować. Tutaj karta świata jako wskazówka sugeruje o tym, że coś się kończy, coś zaczyna. Tak? Warto czasami coś zamknąć, poświęcić, zainwestować, zostawić za sobą nadzieję, tę dobrą gwiazdę, która tam kiedyś nam przyświecała, już nam nie służy, bo w karcie świat mamy i zamknięcie jakiegoś etapu, ale również otwarcie nowego. Tu są podróże, tu są wyjazdy zagraniczne, tu ktoś do nas z zagranicy może przyjechać, tu po prostu wszystko się może wydarzyć, bo żeby było miejsce na coś nowego, musi się coś zakończyć. Więc wy czekacie, jesteście w takim wirze informacji. Przesiewajcie to, przyglądajcie się dobrze, cierpliwie, spokojnie. To, że chcecie bezpieczeństwa, przyjdzie do was. Zobaczcie, tu jest stabilna praca na lata, stabilna umowa. Tu jest beton po prostu. Tego nikt już nie ruszy. Macie stabilizację, macie asa pentakli, nowa propozycja pracy i świętowanie, kochani. Radość. Radość w trójce pucharów będzie was rozpierała. I tego wam życzę, kochane wagi. Wszystkiego dobrego na czerwiec.